Słyszałam, jak we Wrońcach rozmawiali o tym miejscu. Art Serbin, dom pań lasu. Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Odnalazł żonę i wyjechali gdzieś daleko. Z Anną nie było zbyt dobrze.
Szkoda.
Skąd wiesz, że znajdziemy Imlerita właśnie tutaj?
Awalach mówił, że wszędzie na naszym świecie żyją stworzenia, które mają konszachty z elfami NL. W Velen są nimi wiedźmy. Ponoć Eredin wysłał do nich Imlerita z rozkazem, by miały oczy i uszy szeroko otwarte, na wypadek gdyby Awalach szukał schronienia w swojej kryjówce.
Sądząc po liczbie uszu wiszących w lesie, potraktowały rozkaz dosłownie. Sądzisz, że Imlerit nadal tu jest?
Lubi przyjemności ciała, wino, seks. Wiedźmy hołubią go, co łechce miłego. Jestem pewna, że nie zmarnuje okazji i pojawi się na Łysej Górze w noc sabatu.
Róbmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imlerita. Chłopi z Velen nazywają tę noc świętem darów. Nie wiem dlaczego. Awalach mówił, że słabością Imlerita jest próżność.
Próżność?
Stara się wywrzeć wrażenie na przeciwniku. Ten drugi, Karantir, jest za to skryty i pragmatyczny. Zresztą nie dziwota. Był uczniem Awalacha.
Strzelać?
Buzię kiedyś panią.
Kiedy to obcy?
Niech podejdą.
Ale...
Przyszli na święto, nie godzi się odmawiać im gościny.
Nie przyszliśmy świętować. Chcemy dostać się na szczyt góry.
<laughs> Nie przejdziecie przez bramę. Ale tam dalej są ogniska, dosiądźcie się, jadła i napitku nie zabraknie. Być może w tym roku panie zejdą do nas i będziecie mogli je zobaczyć.
Dziękujemy za zaproszenie. Chętnie się przysiądziemy, prawda?
Mów za siebie.
Chodźcie za mną.
A z jakiej okazji świętujecie?
A co wam do tego?
Nie ma się co gniewać. Białowłosy służył paniom, tak jak i my im służymy. Przez cały rok ślemy im dary, a tej nocy one obdarzą nas swym błogosławieństwem.
Spotkałam jeden z waszych darów dla wiedźm. Był zasmarkany, wystraszony i na oko ośmioletni.
Spokojnie. Po co paniom wasze dzieci?
My nie wiemy i nigdy nie pytamy.
Nie wiecie? Ja wam powiem.
Powiedzcie lepiej, co ma zrobić chłop z napotkaną na trakcie sierotą, kiedy jego własne dziecka płaczą z głodu. Nie jesteście stąd, więc nie sądźcie nas wedle obcych praw.
Dosyć już o tym, mamy inne pytania. Powiedziałeś, że nie przejdziemy przez bramę.
Co roku na górę wchodzą młodzieńcy i dziewczęta, ale nigdy więcej niż troje.
Niech zgadnę. Młodzieńcy i dziewczęta nie wracają.
Wracają szczęśliwi. Rzadko które zostaje potem w Velen. Ruszają szukać lepszego życia w świecie.
Mówiłeś, że panie schodzą do was ze szczytu góry.
Jeśli są łaskawe. Mój ojciec opowiadał, że przechadzały się od ogniska do ogniska, słuchając próśb i skarg. Wtedy co roku czekamy, aż znów przyjdą.
Czyli zdarzało się to dawno temu.
Nie ma co liczyć na szczęśliwy traf.
Tak, spróbujmy dostać się na szczyt góry. Na nas już czas.
Śpieszno wam zobaczyć, panie? Rozumiem.
Aż płoniemy z niecierpliwości. Chodź, Geralt, musimy zdążyć przed brzaskiem.
Idźcie do namiotu i stańcie przed Teklą. To ona decyduje, kto jest godny stanąć przed paniami.
Nie krzywdź siebie i innych przed śmiercią. Przygotuj się do niej, bo ona do ciebie chce się przygotować.
No. Pokaż mi swoje towary.
Bywaj.
Popatrz, dziecko.
To Bożątko. Znam je. Ma na imię Janek.
A niech mnie, wróciłeś. I widzę, że znalazłeś swoją dziewuchę. Jestem Janek. Poznaliśmy się już dosyć <laughs> jednostronnie, bo biegłaś przede mną, a ja... No to długa historia.
Na mnie mówią Ciri. Miło cię poznać.
Co u ciebie?
Wszyscy zdrowi, dziękuję. Co was tu sprowadza?
A co ty tutaj robisz? Gdy widzieliśmy cię ostatnio, miałeś na pieńku z wiedźmami.
One na swój sposób akceptują moją obecność i chcą mnie na swoim święcie. Dostałem zaproszenie nie do odrzucenia, jak co roku. Pokręcę się tutaj, a gdy słońce wstanie, wrócę do siebie. A wy?
Zmierzamy na szczyt góry. Możesz nam jakoś pomóc?
Chciałbym wam to odradzić, ale pewnie próżny trud. Dziewucha jest tak samo uparta jak ty, prawda?
Jeszcze bardziej.
No właśnie. Droga na szczyt zaczyna się tam, za bramą, a klucz do bramy ma tylko stara Tekla. Nie dostaniecie go, więc lepiej zawrócić.
Dlaczego uważasz, że nie dostaniemy klucza?
O rany, gorzej niż z dziećmi. Na szczyt góry wpuszczają najwyżej 3 osoby. Tylko pięknych młodzieńców lub gładkie dziewuchy. Dostają klucz, mogą otworzyć bramę i pójść na spotkanie z wiedźmami.
Mnie niczego nie brakuje.
Ale on jest stary i brzydki. Jaki z niego pożytek?
Potrafię znaleźć zaginiony głos.
Więc idź i poszukaj głosu rozsądku. Powie ci, żebyś zawrócił, bo z wiedźmami nie ma żartów.
Musimy dotrzeć na szczyt.
W takim razie przekonajcie Teklę. Jest ślepa, ale nie da się jej oszukać.
Nie będziemy próbowali wykrętów.
Ona siedzi tam, w namiocie. Powodzenia. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Słońce za...
Rozpogadza się.
Kto to? Podejdź tu, dziewczyno, no dalej. Tak, jaka ona jest?
Wąskie biodra, błyszczące oczy, charakterniczka.
Miałaś kiedyś mężczyznę? Nieważne, już wiem. Wybieram cię, dziewczyno. Tej nocy ujrzysz panie.
Jeśli ona idzie na górę, to ja razem z nią.
Co też kot przyniósł?
Jest siwy i żylasty. Jedna blizna. Ma żmijowe oczy.
Tak, cuchnie zakrzepłą posoką i trupem. Na dodatek jest stary i bezpłodny. Odrzucam cię, odmieńcze. Dziewczyna pójdzie na szczyt sama.
Źle mnie oceniłaś, nadaje się nie gorzej od innych.
Dziewczyno?
Jest sprawniejszy niż młodzik. Śmierdzi trupem, bo zabija potwory. I zabije każdego, kto stanie mu na drodze do celu.
Może się myliłam. Może jest w nim życie? Stary zwyczaj pozwala odwołać się od mojego wyroku, jeśli uważasz, że podołasz wyzwaniu.
Przyjmuję wyzwanie.
<laughs> Chodź. Przyjrzyj się. Oto moneta z dawnych czasów. Na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki.
Przynieś mi tę monetę. Coś się zdarzy. Coś się zdarzy.
Zaczynałam się już martwić. Chodźmy po klucz.
Coś się zdarzy. Coś.
Wrócili.
Czego chcecie?
Przyniosłem monetę z dna stawu.
Cuchnie szlamem.
Nic na to nie poradzę. Masz zamiar dotrzymać umowy?
Zawsze dotrzymuję słowa. Pokaż monetę odźwiernemu za bramą, a będzie wiedział, co to znaczy. Marika otworzy wam wrota, a teraz idźcie.
Łatwo poszło.
Bo nie musiałaś nurkować w tej jaskini.
Nie marudź. Jesteś wiedźminem i nurkowałeś już w gorszych miejscach.
Ostatni spośród wybranych udadzą się teraz na szczyt.
Kiedyś opowiem ci o zleceniu na Zeugla.